Witam Państwa Dariusz Szpakowski. Razem ze mną na stanowisku komentatorskim jest
Włodzimierz Szaranowicz i mam nadzieję, że będą to niezapomniane dwie godziny widowiska.
Seedorf. Seedorf, źle, prosto do przeciwnika. Makelele. Dobrze, do przodu. Andrea Pirlo. Teraz Ronaldinho. P S G rozpocznie od wrzutu z autu. Makelele. Skutecznie dograł do kolegi. Stracili, ale odzyskali piłkę. Ibrahimowicz. Filippo Inzaghi. Było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł. No przejął, ale nie opanował piłki. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. No i Ibrahimowicz. No, wygląda na to, że uda mu się tę kontuzję rozchodzić.
To twardy typ.
Nesta. Gattuso. A teraz Ibrahimowicz. Sessegnon, Makelele. Bodmer. Ibrahimowicz. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Rzeczywiście dobre podanie. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. I Armą. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. No, udało się przejąć. No i strata piłki. Brawo za to podanie. Nieudana akcja. Filippo Inzaghi. Ładne dośrodkowanie. Był gdzie być powinien. Akcja zatrzymana. Troszkę nerwowo, ale zażegnał niebezpieczeństwo. Mamy rzut rożny. Oddalają grę od strefy obronnej. Tracą piłkę. O, udało mu się ładnie podać. Ryzykownie, ale udanie. Sessegnon. A teraz Ronaldinho. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Nieudany drybling i strata. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. I Armą. Bodmer. Przechwyt, ale nie opanował. No i Ibrahimowicz. Podanie Seedorfa i piłkę przejmują rywale. Oddał piłkę. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają? No takim strzałem na pewno nikogo nie zaskoczy.
Szkoda okazji, zmarnowany rzut wolny.
Andrea Pirlo. Ronaldinho teraz. No i Ibrahimowicz. Zambrotta. Seedorf. Andrea Pirlo. Gattuso. Zlatan Ibrahimowicz teraz. Piłkarze Milanu. Rzut rożnego. Jest uderzenie głową na bramkę. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Wielka szkoda. To była dobra okazja do zdobycia bramki.
Kamara. Mekelele. Seedorf. Teraz Ronaldinho. Filippo Inzaghi. No długo holuje piłkę. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. No strzela! Obronił, ale piłka na boisku. Groźnie, ale zdążyli na czas. Kamara. Armą. A udało mu się odebrać piłkę. Wspaniale przechwycił. Armą teraz. Mekelele. Okazja do dośrodkowania. Dobrze w pole karne. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. To widowisko jeszcze się nie kończy. Sędzia doliczył dodatkowe minuty. Twarda walka, no i traci piłkę. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Brawo, piękny wolej. Broni, ale piłka w grze. Ponownie rzut rożny. A zatem do przerwy remisowo. Do przerwy mamy remis. Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
I ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Zaczęła się druga połowa meczu. Paris Saint-Germain przy piłce. Mamy wyraźną zmianę w ustawieniu na bardziej defensywną. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Oddaje piłkę koledze. Traci piłkę w tym starciu. No i przejęli w ostatniej chwili. Mekelele.
Bodmer. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. No i Ibrahimowicz. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Ładnie dograł. Jest szansa! Byli blisko, by prowadzić, ale spudłował. Gattuso. Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany. Gattuso. Ronaldinho! Brawo! Gol! Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Po nim właśnie tego się spodziewaliśmy.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. Przy piłce Ronaldinho. No, kolejne udane przejęcie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Rzut rożny Paris Saint-Germain w defensywie. Ach, troszeczkę za wysoko.
Ale ładnie przymierzył, minimalnie nad bramką.
No, błąd, strata. Gattuso. Wrzucił w pole karne. Za moment bramkarz wznowi grę. Ach, szkoda, strata. Może warto, Włodek, przypomnieć młodszym kibicom, pewnie nie pamiętają takiego spotkania, kiedy toczyliśmy tutaj, na tym stadionie, bój z Francuzami, zakończony remisem jeden do jednego.
Znakomicie wtedy pan...
Sędzia przerywa grę i będzie rzut wolny dla P S G. Trener dokonuje zmiany, może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Alessandro Nesta. A teraz Ronaldinho. Sessegnon. Gattuso. No, po tym twardym starciu strata piłki, no i o mało nie skończyło się to kontuzją. Zlat! Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki.
Podwójna zmiana, rezerwowi wchodzą do gry. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Z większości indywidualnych pojedynków wychodzi dzisiaj zwycięsko. Brawo! Ibrahimowicz. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego. Ryzykowna, ale udana interwencja. Bodmer. Armand. No, może być groźnie. Uwaga, zacentrował w pole karne. I piłka trafia do obrońcy. No, broni, to jeszcze nie koniec akcji. Niesamowicie to zrobił, spójrzmy.
Chyba niepotrzebnie spanikował. Można było lepiej wybić tę piłkę.
Piłka poza linią końcową, rzut rożny dla Milanu. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Świetnie wyczuł rywala, skutecznie zatrzymał atak. Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę. Dośrodkowuje. No ładnie to przejął obrońca. Gattuso. Piłka w rękach bramkarza.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Gattuso. A teraz Ibrahimowicz. Dobrze dograł. No, wygląda na to, że rzucają teraz wszystkie siły do ataku. Zdobywają bramkę. Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu.
Jak on to zrobił? Proszę tylko popatrzeć.
Bezpardonowe wejście, ale skuteczne i czyste. Andrea Pirlo. Przerwana gra, rzut wolny dla Milanu. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk.
Walka bark w bark, ale górą obrońca. Spójrzmy dośrodkowanie. Za moment rozpocznie grę bramkarz po tym, jak piłka opuściła boisko. Ludovic Giuly. Bodmer. W ostatniej chwili przejęli. Łatwa strata w pojedynku z obrońcą. I będziemy mieli wrzut z autu. Ronaldinho teraz. Ibrahimowicz. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Le temps additionnel, trois minutes minimum.
Zambrotta. Zdążył w ostatniej chwili. Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
A teraz przy piłce Ronaldinho. No i Ibrahimowicz. Dobrze, przebił się. Nie kolejny gol, można powiedzieć, że jest to pogrom.
To jest bramka, która chyba definitywnie dobija rywali.
Masz rację, wątpliwe, by mieli jeszcze okazję do odrobienia strat. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Brawo za to wejście. Wykazał się teraz sporym opanowaniem. No i za moment zaczną grę z rzutu rożnego. Mocne uderzenie głową. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. Ależ to był mecz, zgodzisz się, Włodek, szkoda, że się skończył.
To rzeczywiście dzisiaj było coś niesamowitego. Takie mecze ogląda się z zachwytem. Wspaniała postawa zwycięzców.
Cóż za niesamowity mecz. Myślę, że na długo zapadnie nam w pamięć, ale trzeba się żegnać. Szkoda. Do zobaczenia, mówi Dariusz Szpakowski.